Przed czas na wyjazd, bo ja czuję, że stoję w miejscu, no bo jeżeli troszkę masz talentu i, i trochę inteligencji sportowej, to czujesz, że się nie rozwijasz. I, i ja tak właśnie czułem i mówię: Andrzej, jedziemy, jedziemy, jedziemy do Ameryki.
Chicago, Andrzej Gołota. Od, sparowaliście czy tylko trenowaliście razem?
Trenowaliśmy, ja wtedy byłem po ciężkiej wadze, biegaliśmy razem prawie codziennie. Dobrze biegał Andrzej, miał na tą wagę, dobrze biegał.
Widziałeś ten talent, o którym się mówiło, bo mówi się o nim, że najwięcej pokazał na sali treningowej, a nie w ringu. Czy faktycznie ten talent było widać taki niewiarygodny na sali?
Znaczy na tych sparingach bił się tam, bo Andrzej robił często tak, że jak myśmy przyjeżdżali do gymu, z tego co pamiętam, na dziesiątą godzinę czy jedenastą, jedenastą miałem trening pierwszy, to on już trenował o, o dziewiątej, żeby nikt nie podglądał. On lubił trenować sam, nie wiem czemu tak robił, ale tak robił. No a raz przyjechaliśmy wcześniej jakoś, bo Andrzej Gimitruk chciał podpatrzeć trenera jego, jak tam trzymie tarczę, wszystko.
Oni też razem trenowali przecież w boksie olimpijskim.
Tak, tak, no ale to już było zawodowstwo i, i potem Andrzej się raz taki, był bardzo taki zły na, na to, żeśmy przyjechali, zobaczyliśmy sparring i tak dalej. No i no to Andrzej taki, taki, taki miał, takie miał podejście. No ale swoje żeśmy zrobili takie kroki, by pierwsze w Ameryce, no nie było, nie było łatwo.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.